Czy to będzie dobry książkowy dzień? No, słuchajcie, moim zdaniem będzie taki trochę szkolny, trochę pozaszkolny i przede wszystkim przygodowy, bo jest z nami Maciejka Gwizd. Proszę bardzo, to jest ta postać. Przyznacie, że jest cudowna z tymi swoimi rozwianymi, rudymi włosami i kotem i rowerem. To jest pierwsza część, ale jest też druga pod patronatem Aktywnego Czytania Leśna Akademia Maciejki Gwizd. Autorką tej książki jest Joanna M. Chmielewska. Wydaje je wydawnictwo Dwukropek i jeżeli szukacie takiej super napisanej przygody, takiej, gdzie ona naprawdę się plecie, do tego przyrody i dzieci, które mają jakieś zagadki do rozwiązania, to to będzie fajna seria, świetny wybór. Zaglądamy! Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Powiem Wam tak, głównymi bohaterami są Tosia i Kuba, którzy urodzili się jednego dnia, chodzą do tej samej klasy. Nie są rodzeństwem, no ale jakby są ze sobą bardzo mocno związani. I zobaczcie, nie ma tutaj w środku zbyt wielu ilustracji, natomiast jedna jest fajna, zaraz Wam tam pokażę, natomiast to jest taka książka, którą tak łatwo, tak lekko się czyta. Więc pewnego dnia, gdy Kuba został wysłany po kredę, no to taka rutynowa sytuacja szkolna, podsłuchał, że dyrektorka szkoły i pani od biologii, Szczypawka, rozmawiają ze sobą w taki dosyć nietypowy sposób, w sensie one rozmawiały o jakimś zagrożeniu, o jakiejś takiej sytuacji, która sprawiała, że Szczypawka wręcz bała się wejść do swojej klasy, do swojego gabinetu. Nie wiadomo było dlaczego. I w szkole pojawia się Maciejka Gwizd, woźna. Czy ona ma coś wspólnego z tą właśnie sytuacją? No oczywiście domyślamy się, że ma coś wspólnego z tą sytuacją, a nasze dzieciaki, ta dwójka, no zostają wkręceni tak trochę na własne życzenie, ale wkręceni w rozwiązywanie tej zagadki. Są zafascynowani Maciejką Gwizd, choćby dlatego, że ona ma takie nieszkolno, stereotypowo nauczycielskie podejście do nawet i edukacji, nie mówiąc już o kontaktach, rozmowach z dziećmi. O, pokażę Wam właśnie ilustrację, o której wcześniej wspominałam. Tutaj Maciejka Gwizd uczy dzieciaki pewnej techniki liczenia, której pani na matmie jakoś nie nauczyła, więc to jest, wiecie, taka woźna, taka dorosła, która ma w sobie tego dzieciaka, ma w sobie zresztą taki wiatr, taką energię, myśli niesztampowo i nie przejmuje się tym, co myślą inni, więc ona tutaj się pojawia po to, żeby rozwiązać tę zagadkę. To jest o tyle dziwne, że ona no jest z tym swoim kotem przeuroczym, A dyrektorka nie lubi kotów i nie pozwala najczęściej, żeby jakieś zwierzaki chodziły po terenie szkoły, więc no, jest tutaj tą taką postacią, która weszła i jest nietypowa, więc Tosia i Kuba zaczynają swoje śledztwo, żeby się tego dowiedzieć, dlatego oni tutaj są tak schowani, przyczajeni, no i oczywiście czegoś się dowiadują. A druga część to jest Leśna Akademia, więc wychodzimy ze szkoły, idziemy do lasu, idziemy na kilka dni. 8 uczniów w Leśnej Akademii, gdzie będą wydarzały się najróżniejsze przygody. Ale akurat w tej części bardzo, bardzo mi się podoba no właśnie to, że jesteśmy na łonie przyrody. Oni nawet są w takim gospodarstwie wyjątkowych kur. Jest budowanie szałasu, jest rozpalanie ogniska, jest radzenie sobie bez internetu przez kilka dni właśnie w lesie, co dla jednych dzieci jest ok, dla innych może być odrobinę trudne, wiadomo. No i czy jest tutaj zagadka? Oczywiście, że jest zagadka. Słuchajcie, są takie pułapki na korniki, które zaczynają znikać. Mamy też całą masę mieszkańców, no bo oni są w lesie, ale są przy miejscowości Gwizdowo. Więc mamy całą masę mieszkańców, którzy są też tacy wyjątkowi, warci poznania. Ale co jeszcze jest bardzo ważne moim zdaniem, to to, że tutaj dzieciaki właśnie dlatego, że są na łonie przyrody, o zobaczcie, to jest jedna z tych wyjątkowych kur. Właśnie dlatego, że oni są na łonie przyrody, oni zaczynają też myśleć w sposób trochę bardziej ekologiczny, nazywając rzeczy tak ogólnie. I to mi się właśnie podoba. To przesłanie całej tej serii, która jest fantastycznie napisana, podzielona na rozdziały, lekko się to czyta, ona się tak snuje, pięknie to autorka wszystko stworzyła. Więc podoba mi się, że tutaj jest taka ogromna zachęta do samodzielnego myślenia, myślenia poza schematami, no i też dbania o środowisko. Super. To co, czytamy?